Witam Was bardzo serdecznie na kanale Old Bike Restorations w drugiej części mojego vloga. No i słuchajcie, dzisiaj chciałbym Was zapytać o zdanie, zapytać, co sądzicie i też pokazać Wam, co ja myślę o jakże popularnej, jakże modnej rodzinie rowerów, a mianowicie oczywiście będzie mowa o gravelach. Słuchajcie, dlaczego one są takie popularne? Bo wedle wszystkich statystyk sprzedażowych to po rowerach elektrycznych gravele to są obecnie i to chyba od dwóch albo trzech lat najlepiej sprzedający się typ roweru i dopiero długo, długo później są tam górale, szosy i tak dalej, rowery miejskie. Dlaczego tak się dzieje? Słuchajcie, może tak przewrotnie trochę, bo pewnie się spodziewacie, że będę tutaj opowiadał o tym, jakie one są uniwersalne, te rowery gravelowe. Moim zdaniem nie. Cały, y, moim zdaniem, sukces rowerów gravelowych, dobrze, może nie cały, ale spora część tego sukcesu, sporą część tego sukcesu rowery gravelowe zawdzięczają temu, że fajnie wyglądają, moim zdaniem. One są po prostu seksowne. Bo słuchajcie, <clears throat> dlaczego? Bo wyglądają jak szosy, które zawsze były seksowne. Nie wiem, popatrzmy na przykład na rowery szosowe z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. To są piękne rowery, nadal. Są rowery, które nadal nas zachwycają. A popatrzmy na rowery górskie z lat dziewięćdziesiątych. Czy one fajnie wyglądają dzisiaj? No nie bardzo. No te sztywne widelce, te hamulce, te małe dwudziestosześciocalowe koła. Okej, one wtedy były fajne, natomiast dzisiaj no nikt nie chce już takiego roweru. Też dlatego, że, że one nie są seksowne. Jedyne, co może być ewentualnie fajne w tych dawnych rowerach górskich, to jest ta gruba opona, nie? Zresztą mam takiego, mam takiego przyjaciela, pozdrawiam Marcin, który lubi grube opony i do każdego roweru wpychałby jak najgrubszą oponę. I tu przyznaję, w tych rowerach górskich pierwsze, na co zwracaliśmy uwagę, to było wow, ale ma fajną oponę, ale ma taki bieżnik, taki pancerny, taki terenowy, motocrossowy, super. No i teraz słuchajcie, i mamy teraz rower, który ma w sobie całą seksowność szosy, tą linię, tą kierownicę typu baran, te klamkomanetki, e, tą zwartą taką konstrukcję koło, bazę kół blisko siebie i do tego dokładamy te fajne, grube opony. No kurczę, co tu się może nie podobać?
Moim zdaniem wszystko się może podobać. Fajna, gruba opona i fajny wygląd roweru szosowego. A przy okazji, moim zdaniem, okazało się, że, <clears throat> że to fajnie jeździ, bo jesteśmy na asfalcie, na szosie szybcy, prawie tak szybcy jak na szosie, ale jednocześnie możemy sobie na tym rowerze zjechać do lasu, na jakąś ścieżkę, do, na alejkę w parku i ten rower nam nie ugrzęźnie, tak? Bo ma oponę mniej więcej w takiej grubości jak rower trekkingowy, jak rower jakiś tam wyprawowy. Zresztą wiele graveli e, dzisiaj jest używanych właśnie do, do tego, do, do roweri gravel, do, rower, do bikepackingu i do takiej turystyki rowerowej. Mój przyjaciel drugi, Arek, zresztą znacie go z tego kanału, bo już zrobiłem dla niego dwa rowery. W zeszłym roku w lecie porwał się na maraton Wisła tysiąc dwieście. Słuchajcie, pierwszy raz, on do tej pory jeździł tylko po górach. Ma naprawdę mega nogę, ale to jest zupełnie, tak mi się wydawało przynajmniej, jego noga jest zupełnie inaczej ustawiona, bo on ma nogę ustawioną na to, żeby zrobić trzydzieści czterdzieści kilometrów po górach. Czyli ostre podjazdy, taki wysiłek, skrajny, ale krótkotrwały jednak. A tutaj miał siedem dni na to, żeby przejechać te tysiąc dwieście kilometrów, co daje średnią dzienną, jeśli jak tam liczyliśmy, około sto siedemdziesiąt. I to jest moim zdaniem zupełnie inny rodzaj wysiłku, bo to jest taki wysiłek monotonny. Trzeba godzinami pedałować, może nie jakimś z dużym oporem, ale jednak. To jest trochę porównanie jak dwóch biegaczy, sprintera i maratończyka, tak? Obaj biegają, ale to jest zupełnie inny rodzaj wysiłku. Zupełnie inaczej organizm działa i, i reaguje. Ale dobra, bo tutaj zrobiłem, jak pan Mirosław Bieniasz, znowu skok w bok trochę. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że te maratony właściwie w tej chwili zostały zdominowane przez rowery gravelowe. I pan Radek, kurczę, nie pamiętam nazwiska, ten, który Wisłę tysiąc dwieście od lat wygrywa na pierwszym miejscu i to tak wygrywa, że resztę stawki zostawia daleko w tyle. On, tak, chyba pierwszą Wisłę jechał na góralu, ale teraz już jeździ na gravelu, bo też docenił uniwersalność tego roweru. I to jest drugi element, który sprawia, że, który sprawia, że ten rower jest bardzo popularny. Bo nie dość, że świetnie wygląda, to jeszcze jest uniwersalny i możemy nim jeździć po mieście, przemieszczać się codziennie do pracy, a w weekend możemy go zabrać na wycieczkę, do lasu, gdzieś w jakiś teren, w jakieś takie właśnie, nie wiem, ścieżki rowerowe i on też się świetnie sprawdzi.
W bikepackingu też się świetnie sprawdza. Wszyscy mówią, że kierownica typu baran to przy takich długich wyprawach to jest jedyny słuszny rodzaj kierownicy, no bo ten jej kształt sprawia, że możemy zmienić pozycję rąk, które no bardzo szybko nam się męczą na płaskiej kierownicy. Możemy sobie złapać w górnym chwycie, w dolnym chwycie, za łapy, możemy złapać no tak jakby klasycznie, tak jakbyśmy złapali kierownicę, kierownicę płaską. Także wielu, wielu wyprawowców właśnie wybiera kierownicę typu baran, jeszcze dodatkowo z flarą, żeby tam na tych zjazdach, na tych wertepach, na tych korzeniach ten rower był stabilniejszy. Także no, słuchajcie, gravel dzisiaj to jest taki S U V. Jakbym miał do czegoś porównywać, to tak jak zrobiły furorę samochody typu S U V, nie wiem, boom na te S U V-y już chyba od dziesięciu lat trwa, to gravel jest właśnie czymś takim, bo po pierwsze jest uniwersalny, tak jak suwy, które mają dużo miejsca w środku, mają nieco wyższe zawieszenie, więc niegroźne są nam jakieś tam wysokie krawężniki w mieście, czy wjechanie na jakąś tam drogę gruntową, gdzie byśmy, nie wiem, Passatem się zawiesili, a jednocześnie świetnie wyglądają, tak? I dlatego też, dlaczego panie, przepraszam, jeśli jakieś panie obrażam, ale panie są osobami, które wydaje mi się, że przywiązują do pewnej estetyki troszkę większą wagę niż mężczyźni. Dlaczego panie wybierają te suwy i dlaczego chcą, e, chcą nimi jeździć? No nie dlatego, że gdzieś tam planują wyprawę e, na pustynię Gobi, gdzie będą zakopywać w piachu ten samochód. Nie, tylko dlatego, że te auta im się podobają. I tak samo jest z gravelami. E, takie jest moje zdanie. Słuchajcie, bardzo jestem ciekaw oczywiście, jakie zdanie jest wasze. Aha, jeszcze na temat uniwersalności, bo miałem ostatnio z moimi kolegami taki spór. Próbowałem ich przekonać, że gravel to jest najbardziej uniwersalny rower, a koledzy mi mówili, nie, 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 Dominik, najbardziej uniwersalny to jest góral. Najbardziej uniwersalny to jest takie M T B, to jest taki hardtail, bo nim wjedziesz wszędzie. No a gravelem nie wjedziesz wszędzie. No umówmy się, że po single tracku na gravelu, no dobra, jak jesteś dobrym kolarzem, to zjedziesz, ale to nie będzie przyjemne, to będzie walka o życie. E, tak, zgadzam się. Góral jest rowerem bardziej uniwersalnym, ale to jest troszkę tak, jakbyśmy chcieli jeździć codziennie do pracy mm, takim prawdziwie terenowym samochodem, jakimś takim gazikiem. No pewnie da się, ale na asfalcie czy na szutrze, po pierwsze, będzie nas to kosztowało dużo większe zużycie paliwa, W przełożeniu na rowery będzie nas to kosztowało dużo większe zmęczenie, bo te grube opony, bo ta waga tego roweru, bo umówmy się, że góral taki hardtail jest o te dwa trzy kilogramy cięższy od przeciętnego gravela, e, sprawi, że będziemy się bardziej męczyć. I okej, jak wjedziemy gdzieś tam na jakiegoś single tracka albo będziemy mieli jakiś ekstremalny podjazd w lesie, to ten góral nam się sprawdzi bardziej. Ale umówmy się, że jak jeździmy sobie normalnie rekreacyjnie, to takie sytuacje są raczej sytuacjami ekstremalnymi, sytuacjami, które się rzadko zdarzają, a nie sytuacjami, które są częste i nagminne, tak? Czyli co z tego, że mamy blokadę mostów i napęd na cztery koła, jak tak naprawdę w normalnej jeździe codziennej po mieście, to z tego auta z napędem na cztery koła to korzystamy może przez pięć procent czasu jeżdżenia tym autem, przez te pięć tygodni, przez te pięć dni, kiedy spadnie śnieg, albo przez te dwa tygodnie, jak jedziemy na ferie w Alpy. No i wtedy ten napęd na cztery koła i wyższe zawieszenie faktycznie nam się przydaje. Natomiast przez pozostałe trzysta czterdzieści dni w roku nie przydaje nam się to, a wręcz nam to przeszkadza, bo zwiększa zużycie paliwa i e, no, jakby też komfort jazdy trochę, trochę zwiększa, opony się szybciej zużywają, jak mamy stały napęd na cztery koła i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, bo znów uciekłem w samochody, ale to jest moim zdaniem takie bardzo plastyczne porównanie pokazujące, że okej, <clears throat> góral jest bardziej uniwersalny, natomiast jest zbyt terenowy do takiej codziennej jazdy, jaką większość z nas uprawia, czy to do jazdy do pracy, czy to takiej rekreacyjnej. I w tym kontekście, w mojej opinii, gravel jest dużo bardziej uniwersalny, bo pozwala nam szybciej, albo jeżeli nie szybciej, to przy mniejszym nakładzie siły przemieszczać się po drogach, po których normalnie na rowerze przemieszczamy się przez dziewięćdziesiąt pięć procent naszego jeżdżenia. Tyle dzisiaj w tym temacie, jakże popularnym, jakże nośnym. Słuchajcie, napiszcie, co wy sądzicie na ten temat. Jeżeli macie gravela, kupiliście go sobie w ciągu ostatnich lat, to napiszcie dlaczego, co was skłoniło, co was przekonało. A jeżeli do dzisiaj nie macie gravela i uważacie, że nie, nie, że te gravele to jest tylko wymysł marketingowców, to też napiszcie, czy spróbowaliście jazdy na gravelu i czy faktycznie no, nie przekonał was ten typ roweru do siebie, czy też po prostu jesteście konserwatystą, który nie lubi nowinek i i uważa, że, że no to, co znane, to jest najlepsze. A może macie jeszcze jakieś trzecie inne zdanie? Słuchajcie, bardzo jestem ciekaw. Napiszcie w komentarzach, podyskutujmy sobie o tym, bo to jest temat, o którym ja bardzo często z, tutaj z moimi kolegami, którzy jeżdżą na rowerach, dyskutuję i no i oni mają trochę inne zdanie, ja mam trochę inne zdanie i, i to jest zawsze bardzo ciekawa dyskusja i chciałbym tą dyskusję przenieść na jakiś taki trochę szerszy, szerszy obszar, poznać też zdanie moich, moich widzów. Piszcie, jeśli Wam się podoba, podobają te moje wywody, to oczywiście bardzo proszę, zostawcie lajka i, i co? No i zasubskrybujcie kanał oczywiście. Dzięki, na razie.